Na targach Agro Park warto się wystawiać z uwagi na to, że to są targi, e, które są największe po tej stronie Wisły. E, Duży potencjał, bardzo dużo zwiedzających, e, ciekawa oferta, jeśli chodzi o producentów, ponieważ z roku na rok te targi się rozrastają. Warto, naprawdę warto. Naprawdę warto się wystawić, a taka informacja dla rolników. Warto odwiedzić, warto odwiedzić, warto być, warto zobaczyć, co w tym momencie jest nowego na rynku. Zainteresowanie stoiskiem jest bardzo duże, ponieważ jesteśmy nowym e, autoryzowanym dealerem marki John Deere. E, mamy też w swojej ofercie firmę Great Plains jako jedyni w Polsce. E, zainteresowanie jest naprawdę bardzo duże, e, zarówno jeśli chodzi o John Deere'a, jak i również o Great Plainsa. Na stoisku prezentujemy oczywiście markę John Deere, ciągniki sadownicze, ciągniki e, troszeczkę większe, czyli o większej mocy oraz e, ofertę Great Plainsa, jeśli chodzi o agregaty uprawowo-siewne, głębosze.